Marta Linkiewicz ogłosiła sprzedaż NFT ze swoim wizerunkiem i zachęca
Jakie to jest paskudne! <laughs> Jakie to jest paskudne!
do zakupu sztabką złota. Mandzio skomentował zachowanie Konopskiego i wyraźnie stwierdził, że Konop skłamał. Nitro i Natsu wypuścili wspólny
Jezu Boże, znowu ja, matko, kurwa, dajcie już spokój ze mną. I kurwa, znowu będę w newsach, że bana dostałem. Ach, chuj.
kawałek zawierający sporo nawiązań do afer, po czym na YouTube pojawiła się nuta byłego chłopaka Natsu. Julia Kostera wyjaśniła, skąd pojawiają się u niej wahania nastroju,
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Mały Shady. 5 złotych. Ja ta słyszałem, zajebał mi datę, czyli mój cel. Nie wiem jak wy chat.
A, to prawda, chyba tak powiedziałem. Chyba tak powiedziałem i chyba się przestraszyłem po prostu, bo mam traumę po tych banach, jak ludzie na Twitchu dostawali. Też mi się wydaje, że tak powiedziałem. Zajęło mi daty, czyli mój cel. Co za cel.
Jezu, ale to jak to?
Tak było.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Dziękuję.
2096 rupii indyjskich. 5 złotych. Uśmiech na buzie i lecimy z review zjem kareta kareta.
Dziękuję, RS, za piątkę.
a podczas konferencji Prime MMA kamerzysta rzucił szklanką i trafił dziewczynę siedzącą na widowni. Witam Was w nowym odcinku przeglądu najciekawszych newsów i lecimy z pierwszym tematem. Marta Linkiewicz postanowiła dołączyć do Złotego Pociągu i poinformowała o sprzedaży swojego NFT. Jakoś 2 tygodnie temu wrzuciła pierwszą zajawkową fotkę, na której był napis #LinkyDolls i który to w zasadzie nic nie wyjaśniał.
Ale o co chodzi?
Po czym ostatnio dodała kolejną, która rozwiała wątpliwości i w jasny sposób informuje, że chodzi o NFT. Linky Dolls to moja kolekcja 10 tysięcy indywidualnych, niepowtarzalnych tokenów NFT. Każda z nich została wygenerowana przy użyciu tajemniczego algorytmu.
To chujowy ten algorytm, że to takie brzydkie.
Dzięki temu wszystkie tokeny są wyjątkowe na swój sposób. Dla posiadaczy przewidzieliśmy ogromne profity i konkursy,
Wyjątkowo paskudne.
Jezu, ale to jak to?
gdzie główną nagrodą jest kilogramowa sztabka złota.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Czyli w skrócie
Są Wardęga. 10 złotych. Co sądzisz, że Wardęga zarabia na zapisach streamów, gdzie ogląda ja filmy bez uzyskania praw autorskich?
Mhm.
Jak Karolek czy Ritz? W jego przypadku to jest ok?
To kochany donatorze Esa Wardęgowy. Bardzo nie lubię, kiedy dajesz mi takie donaty, które są tak proste do wybrowienia Wardęgi, ponieważ ja za każdym razem, kiedy jest jakakolwiek sytuacja z Sylwestrem, to ja się staram wybrać stronę taką, która się chce do niego dopierdolić jak najbardziej, bo zazwyczaj internet robi mu jednego wielkiego loda, jeżeli chodzi o cokolwiek, co Wardęga zrobi lub powie.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił?
są to generowane grafiki z różnymi atrybutami, których cena zależy od tego, jak rzadkie posiadają cechy. I zaraz omówię te ogromne profity, ale na chwilę zatrzymajmy się nad samym wyglądem NFT Marty. Nie jestem grafikiem, ale jak dla mnie te obrazki wyglądają tragicznie. W sensie te modele wyglądają jak jakieś postaci z gier sprzed 15 lat. Dla mnie jest to idealny przykład na to, że dosłownie wszystko można opchnąć jako NFT.
Nawet tak brzydkie, masowo generowane wirtualne sylwetki Marty Linkiewicz. I żeby było jasne, ja wiem, że tu nie chodzi o sam obrazek, a o należenie do jakże elitarnego klubu, ale mimo wszystko fajnie, gdyby była to grafika, w którą ktoś włożył pracę. Wracając do profitów. Przy kolejnych progach sprzedaży NFT posiadacze mają otrzymać m.in. wejście na dużą imprezę, ekskluzywny wyjazd wakacyjny do egzotycznych krajów, oczywiście z Martą Linkiewicz, natomiast tym, co najbardziej rozbudza wyobraźnię, jest losowanie 1-kilogramowej sztabki złota, ale to dopiero przy wyprzedaniu wszystkich 10 tysięcy NFT. Także jak widać, moda na NFT dopiero się rozkręca, co doskonale widać po zaangażowaniu znanych ludzi w promocję. Jeśli zastanawiacie się, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi, albo po prostu nie ogarniacie tematu NFT, to polecam wam film Dominika Bossa, który w naprawdę zrozumiały sposób
O, mój chłopak!
Siema, pozdrawiam.
wytłumaczył całe zagadnienie. A teraz lecimy do kolejnego newsa. Jakoś tak wychodzi, że co odcinek wspominam o Konopskim, ale ciężko pominąć jego temat, bo gdy jedna drama wygasa, to pojawiają się nowe kontrowersje wokół jego osoby. I tak jak afera z Leksiem wytworzyła konflikt Konopa z Wardęgą, tak skutkiem ubocznym tego sporu jest konflikt Konopa z Mandziem. Chodzi o aferę z Terioxem, którą Konopski poruszył publicznie w jednym z filmów i popełnił błąd, ujawniając nick i głos jednej z dziewczyn.
No i generalnie, no A, uzupełnię wam od razu. Już skontaktowałem odpowiednie osoby z odpowiednimi ludźmi w tym temacie. Ja się tym nie zajmuję, ale ktoś się tym zajmie. Podejście takie na zasadzie, że po prawie całym dniu batalii Konop ściągnął film, gdzie wysłał 3 maile do YouTube'a, 2 chaty z YouTube Support. On robił wszystko, żeby tylko nie ściągnąć tego filmu. Robił wszystko, żeby ten film pozostał i żeby to ocenzurować i żeby to poprawić, ale żeby ściągnąć film i żeby stracić wyświetlenia, żeby na chwilę ten film był niepubliczny, żeby go zreuploadować czy cokolwiek, nie było absolutnie żadnej mowy.
Oczywiście Konop postanowił odnieść się do zarzutów, stwierdził, że w sumie to nie jego wina, tylko YouTube'a, który miał problemy z edytorem filmów. Zaznaczył również, że informował dziewczynę na bieżąco i że zgodnie z jej wiadomością na Discordzie zgodziła się na takie kroki. I w teorii zamyka to sprawę, ale jednak nie, bo Mandzio rzucił inne światło na zachowanie Konopa i wytknął mu kłamstwo.
Gdyby ci zależało na zdrowiu dziewczyny, to tak powrzucę jeszcze, gadałem właśnie z tą dziewczyną ostatnio, bo kontaktowałem ją z lepszą osobą, aniżeli ja, do zajęcia się tym tematem, bo tej osobie zależy właśnie na rozwiązywaniu teraz takich sytuacji. I mówiła, że niesamowicie wkurwiona była, jak to zobaczyła. No. To by ściągnął film od razu, a nie łaskawie po jednym dniu. Zatem, no jak dla mnie chujowa wymówka, jak dla mnie kłamstwo, jak dla mnie washing tutaj, zatem minus, minus tutaj, minus, beznadziejna wymówka. Konop, miałeś się czegokolwiek nauczyć i mi obiecałeś, że wyciągniesz wnioski, a tutaj tylko drążysz dalej w kłamstwa. Bardzo słabo. Manipulowanie, że dziewczyna napisała, że rozumie i że dziękuję. Napisała to po tym, jak była uspokojona z ataku paniki, po tym, że on tego nie chce ściągnąć i po tym, jak dostawała screeny na temat tego, ile on robi problemów i współpracowała z tobą tylko dlatego, żebyś w ogóle ściągnął ten film, bo była aż tak przerażona, że ty tego nie zrobisz.
Co tam miałem? Fryty.
Zatem kolejne kłamstwo, kolejne niedopowiedzenie.
Tak więc szykuje się nowy rozdział w dramie Konopa, który popełniając ogromne błędy w nagłośnieniu sprawy z Leksiem, sam na siebie ściągnął kolejne problemy. I nie dość, że ma nowe dramy, to teraz jeszcze czeka nas odświeżenie tej początkowej, bo Wardęga nagrał nowy odcinek Psiakobusa, gdzie porozmawiał z Leksiem. Naprawdę czekam na ten materiał, który, mam nadzieję, nie przejdzie cenzury agencji i wreszcie usłyszymy
A propos Linkiewicz, Jezu, ciężko mi się mówi, kurwa, te fryty są posypane pieprzem cayenne.
Ja poprosiłem, ej, weźcie, posypcie trochę przyprawą, ale kurwa, Jezu, o matko. O matko! Mandziu, czy wiesz, że jeden z topowych hiszpańskich youtuberów, Willy Rex, całkowicie zmienił content swojego kanału z gaming na właśnie temat NFT i nie byłoby nic dziwnego, że koleś ma 16,5 miliona subów i wciska ludziom kita, poza tym Logan Paul i masa innych wciskają ludziom ewidentne scamy, bo owszem NFT może być sensowne. Muzyka i niezależność artystów, ale dlaczego ludzie nie dostają po dupie za skamowanie na miliony? Bo wszyscy kurwa na tym skamują. To są... Popatrzcie, wytłumaczę wam to najprościej na świecie. Pierwszym takim skamem, wszystko nazwę skamem, ale to nie oznacza, że to musi mieć mechanikę skamu, tylko uogólnie tak. Szybkie sposoby na zarobek w internecie jako influencer, jako osoba działająca. Reflinki, kazanie ludziom się rejestrować z reflinków. Ruletki CS-owe, skrzynki CS-owe, zakładanie własnych serwerów Minecraft na SMS-y premium, zakładanie swoich własnych serwerów metinowych, teraz NFT, jakieś właśnie inne tego pokroju. Zobaczcie, że to są wszystkie rzeczy, wszystkie te rzeczy mają jeden element wspólny. Są, kurwa, płacisz bardzo dużo pieniędzy za relatywnie bardzo mało zysku. Dla ciebie jako osoby, która gra. I ci się to nie opłaca. To są po prostu takie szybka rzecz do dojenia kasy. I co chwilę jest coś takiego. I tutaj nie określam tego scam, tylko to jest po prostu metoda zarabiania kasy przez influ. I każdy ma jakąś swoją własną moralność i nie mi jest kwestionować kogokolwiek moralność, bo ja również tutaj nie świecę idealnym przykładem, który nigdy nie skorzystał z żadnej z tych metod, żeby sobie właśnie w ten sposób zarobić. Tylko właśnie jest kwestia tego, że trzeba odróżnić, że które metody są na zasadzie, że na przykład widz poświęci trochę swojego czasu i poświęci trochę swojej uwagi na to, że i dzięki temu zarobisz, a gdzie na przykład widz poświęci setki czy tysiące dolarów na to, żebyś ty sobie zarobił, bo to drugie jest dużo, dużo gorsze.
Swobodne i prawdziwe wypowiedzi Leksia.
A z takich ciekawych newsów to jutro nagrywam Psiakobusa i myślę, że już mogę wam powiedzieć z kim. Z Leksiem.
Quers, dziękuję za Prima.
Konop zapowiedział, że zbiorczo odniesie się do wszystkich wątków, które poruszył Wardęga, ale w późniejszym terminie, bo teraz ma dużo na głowie. Osobiście mam nadzieję, że wyjaśni tam również wątek słowa Revo, które wrzucił na blacklistę, bo przynajmniej do tej pory nie widziałem, aby to jakoś skomentował. W każdym razie Konop zdecydowanie ma co wyjaśniać, a kto wie, co do tej pory jeszcze wypłynie. Wspomniałem o tym w poprzednim odcinku i faktycznie
To jest bardzo smutne, ponieważ powód, dlaczego Revo był na blackliście, jest najprostszy na świecie. Po prostu nie chciał, żeby się promował. I tyle. I jak on ma to przekazać? Jak on ma na to odpowiedzieć? Ja uważam, że Revo powinien o tym powtarzać cały czas bez końca. Bo Jasne, fani Konopa powiedzą coś w stylu, że o przestań Rewo już pierdolić cały czas o tym, kogo to obchodzi, Jezu wrzucił i tyle, miał prawo, co nie? No nie, to jest chujowe zachowanie, to jest strasznie krzywe, chujowe zachowanie, które tylko pokazuje tutaj niesamowity strach Konopa przed jakąkolwiek konkurencją lub przed kimkolwiek, kto robi ten sam content. Ja uważam, że to powinno być cały czas wypominane. Tak samo jak na przykład wypominane powinno być bycie nie pójście na komendę w sprawie pedofilskiej przez niektórych tutaj fanatyków chodzenia na komendy, ale online. Niektóre rzeczy powinny po prostu być cały czas wypominane w mordę.
14 lutego w walentynki ukazał się wspólny kawałek Nitro i Natsu. Wiadomo, zasięgowo jest to mocarne połączenie, więc w zasadzie mogliby zrobić cokolwiek, a i tak liczby by się zgadzały. W ciągu 24 godzin utwór przebił milion wyświetleń i tym samym zajmuje pierwsze miejsce na karcie na czasie. Kawałek jednym się podoba, a innym nie, co jest oczywistą oczywistością, ale jednak jest jeden element, który wiele osób doceniło i zaraz wam powiem, o co chodzi.
Mody? Czy spanie jest? No.
Bawię się jak młody boss, chociaż jestem szefową, jak Daenerys w Grze o Tron.
Dobrze, że jest opinia Jacha. Czekałem na to.
Mówiłem wiele razy już, nie? Chyba nie muszę powtarzać. Bawię się jak młody boss, chociaż jestem szefową.
Jesz frytki? Ja też, Wercia.
Te końcówki takie kurwa, no na siłę pierdolone tam i zaakcentowane, żeby pasowało.
Ale agresywny.
Jeśli chodzi o mój gust, to ze względu na bardzo mocną edycję wokalu, Natsu brzmi dokładnie tak samo jak w poprzednich kawałkach. Nitro słychać, że recytuje i stara się nie zgubić rytmu, a sam beat jest całkiem spoko i wpada w ucho. I to nie brzmi zachęcająco, ale kawałek ten ratuje bardzo ważny, a często pomijany w piosenkach youtuberów element, czyli tekst. Jest sporo nawiązań do dram, w tym punchy w kierunku konkretnych osób i tak na przykład w zwrotce Nitro jest fragment o konopie i co warto podkreślić, Sergiusz sam pisał tekst.
To prawda.
Nie jestem jak konop, nie rujnuję życia innym. Nie grzeszę głupotą, a w teamie nie byłem nigdy.
A, i jest jeszcze nawiązanie do Freeza, bo jak zapewne pamiętacie, swego czasu Karol zapowiedział, że wypłaci Nitro liścia za słowa odnośnie Wersow.
Mhm, ani mit.
Było o tym głośno w sieci, bo Nitro pokazał nawet screen wiadomości jako ostateczny dowód.
O!
Korzystając z okazji, Sergiusz nawiązał do gościa z prętem w dupie, co jest follow-upem do filmu Freeza z 2017 roku, w którym opowiedział o swojej zaawansowanej skoliozie i wspomnianych prętach w plecach.
Zaczynałem spokojnie, kilka pompek codziennie wieczorem. Przez operację miałem utrudnione zadanie, nie mogłem robić wszystkich ćwiczeń. Miałem w plecach pręty.
Mam awersję do każdego, kto zachować się nie umie. Chcesz wypłacać liście, bo masz pręta w dupie.
Natsu też nawiązała do afery z Leksiem, ale również do walki z Lexi i wiadomości od ludzi, którzy wypominają jej dramę z kamerkami. Jest też coś o samotnych walentynkach i friendzone i tego wątku nie rozumiałem, ale nagle okazało się, że chłopak
Oksen, proszę bardzo, dziękuję za 2 miesiące.
Mandzioka, dzięki za poprawę humoru, bo dziś psycha usiadła jak nigdy.
Natsu, a w sumie to były chłopak, również wrzucił swoją nutkę.
Odradzę do tego, co czułem, robiłem, jak gnałem. Poświęcałem dziś dla jutra wiecznej chwale. A w tym wszystkim
Jestem po takiej samej operacji jak Karol i co możesz potwierdzić? Te pręty są, czy ich nie ma? Takie pytanie mam. Ciekawy po prostu jestem. Są. <laughs> A nie, to nie ty, to Bogdanek. Nie ciebie pytałem, Bogdanek.
Zasadniczo kawałek jest podzielony na kilka części, z czego pierwsza to wspomnienia i przeprosiny, druga część to problemy i pretensje, a trzecia to pogodzenie. Nie jestem ekspertem od analizy tego typu tekstów, ale mniej więcej tak to widzę.
O, w tyłku nie, okej.
W każdym razie warto zastanowić się, kto znajduje się pod maską i aliasem Godface Killa. Wszystko wskazuje na to, że jest to Bartek, z którym Natsu była od kilku lat i z którym się rozstała pod koniec ubiegłego roku. Na Instagramie można znaleźć ich stare wspólne fotki, w tym te z momentu, gdy Natalia dołączała do Team X. Swego czasu występował on pod aliasem Prime, w tym wypuścił wspólny kawałek z Adrianem Polakiem o nazwie Gold Digger, ale finalnie zrezygnował z tego projektu i aktualnie powrócił pod aliasem Godface Killa. I teraz najważniejszy wątek, czyli czy to publiczna wojna zakochanych ludzi, czy może zaplanowana akcja marketingowa.
Brzydzi mnie ilość agresji, chcieliśmy mieć czwórkę dzieci, które przewiezie nasz Maybach. Razem polecieć na Marsa, ty
Jak dla mnie to jest zbyt profesjonalna produkcja, żeby to było amatorskie coś takie on, publiczne jakieś wywlekanie, moim zdaniem to jest wspólna akcja. I bardzo dobra akcja.
Osobiście uważam, że to ustawka i już wam powiem dlaczego. Zacznijmy od tego, że teledysk do nuty Natsu i Nitro nagrywał Kamil Zdzierak-Zdzierakowski i podobnie u Godface Killa za kamerę odpowiadał również Kamil Zdzierak.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Mamo.
Oprócz tego warto zwrócić uwagę na kurtkę Nitro i na kurtkę Godface Killa w klipie, bo jest to dokładnie ten sam model od tej samej firmy.
5 złotych. Jak to jest mieć pręty w dupie, dobrze czy niedobrze? Wie pan, to nie jest tak, że dobrze czy niedobrze.
Co ważne, gdy zajrzymy na Insta Godface, to okazuje się, że już 4 tygodnie temu wstawił fotkę w outficie, w którym nagrywany był teledysk Chłopak Natsu, tak więc już wtedy było wiadomo, że powstanie ten kawałek. Otwarte pozostaje pytanie, czy Godface Killa to Bartłomiej Wylężek, który ma 200 udziałów w projekcie Natsu World. I wisienką na torcie jest fakt, że utwór ten udostępniła na stories Monika Kociołek i kilka osób z teamu Natsu.
Uuu!
Także moim zdaniem jest to ustawka, dosyć ewidentna i mam wrażenie, że mówiąc o tym łapie haczyk, ale niezależnie od tego kawałek Godface Killa jest przepotężny. W sensie abstrahując od tej całej zadymki, naprawdę warto przesłuchać. Tyle na ten temat, bo i tak się rozgadałem, a tymczasem lecimy z kolejnym tematem. Julia Kostera na jednym z Insta Stories poinformowała fanów, że mierzy się z depresją. W kilku słowach opowiedziała, jak duży wpływ na jej życie ma choroba, która utrudnia normalne funkcjonowanie. Zaznaczyła również, że to ze względu na samopoczucie podejmuje wiele
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Inertia, motywujące rzeczy.
Inercja. 6 zł 66 groszy.
Z chęcią posłucham.
Mandzio, zmotywowałeś mnie, żeby pierwszy raz w życiu pójść na siłkę. Jednocześnie dziękuję mniej niż 3, ale jak jutro nie dam rady jechać rowerem do roboty, to to częściowo twoja wina, buźka mrugająca okiem.
E tam! E tam, dasz radę, dasz radę. Ale gratuluję bardzo serdecznie i każdej osobie, której udało się właśnie ruszyć, zmotywować i tak dalej. Gratuluję. Duże brawa, bo to jest big move, big move.
decyzji, które dla osób postronnych są kompletnie niezrozumiałe.
Uważam, że teraz jest ten moment. Otóż od dłuższego czasu zmagam się z depresją oraz z lękiem społecznym. Z tego wynika moje ciągłe zmęczenie, mój problem z motywacją, mój problem ze skupieniem się.
Mój cały problem w życiu to jest naprawdę najgorszy okres, przez który przechodzę.
Mimo że depresja i lęki społeczne są trudnymi tematami, to wszystko wskazuje na to, że sytuacja jest pod kontrolą, bo Julia wcześniej zareagowała i rozpoczęła leczenie.
Taster z mlekiem oglądaliśmy.
I mimo że temat był wałkowany milion razy, to poruszę go milion pierwszy. Pamiętajcie, że warto korzystać z pomocy psychologa. Nie ma w tym nic wstydliwego, ja sam kiedyś chodziłem na terapię, bo potrzebowałem pomocy i naprawdę każdemu polecam.
Bercia.
Oprócz przepracowania problemu można nauczyć się wiele o samym sobie i uwierzcie mi na słowo, że jak już człowiek ogarnia samego siebie, to dalej jest już
Dlaczego osoba, która zbanowała Lewusa, ma VIPa u ciebie? Kto zbanował Lewusa? Powiedz mi. Powiedz mi, za co dostał bana? I czemu takiego krótkiego? Ty nikt? Nie, przepraszam, przepraszam, nikt. To owacje na stojąco powinny być.
z górki.
Co nie oznacza, że cały czas się czuję źle. Są różne stopnie depresji. Ja jestem teraz w dobrym stanie właśnie przez to, że wcześniej zareagowałam, dlatego nie macie o co się jakoś bardzo martwić.
Juli na 100% też bardzo tutaj pomogło to, że wyszła z tym naprzeciw i powiedziała o tym głośno. To jest zaskakujące, ale jak się właśnie trzyma jakieś takie rzeczy głęboko w sobie, szczególnie będąc trochę osobą publiczną, to często podzielenie się z czymś takim bardzo dużo ściąga presji z klatki piersiowej i takiego ciężaru. To jest właśnie ciekawe, bo z jednej strony, no to jest w sumie ciekawa dyskusja, bo w sumie z jednej strony jest tak, że jak jest się tą osobą powiedzmy publiczną, działa się w internecie, to chce się trzymać niektóre rzeczy prywatnie, nie mówić o nich głośno, nie dzielić się nimi z takiego powodu, że chce się zachować swoje jakieś tam cząstki swojego życia prywatnego, ale wtedy wpada się w taki głupi paradoks, gdzie się czujesz, że ukrywasz coś przed ludźmi i że ukrywasz coś dla siebie i ukrywasz jakieś swoje wewnętrzne problemy i że na zewnątrz tylko udajesz, że nie ma tych problemów. Zatem z jednej strony się nie chcesz dzielić życiem prywatnym, bo to jest twoje życie prywatne i chcesz zachować je dla siebie, a z drugiej strony twoje życie publiczne to też jest życie prywatne. I po prostu twoje życie prywatne powoli jest twoim życiem publicznym. W większym niż mniejszym stopniu.
O ile się martwicie, bo jestem zupełnie obcą osobą dla was.
I teraz abstrahując od tematu Julii, jej chłopak Kacper Błoński wrzucił ciekawego tweeta. Chodzi o ogłoszenie Fame MMA, bo federacja zapowiedziała walkę Adriana Polaka z Amadeuszem Ferrari i to na specjalnych warunkach. Panowie będą się bili jedną rundę aż do upadłego
To nie jest trochę atencjonowanie się? No właśnie, a z drugiej strony no właśnie to jest zawsze argument, który jest odbijany i który dlaczego ludzie się influ właśnie, zwłaszcza się nie chcą dzielić swoimi problemami i którzy nie chcą się dzielić oni swoimi, wiesz, przemyśleniami, czy nie chcą się dzielić czymś, co im się dzieje wewnętrznie. Z tego powodu, że zawsze się ktoś znajdzie, który powie, że to jest atencjonowanie się, a z drugiej strony Nie masz swoich social mediów, jako osoba właśnie tak jak ja na przykład. Nie masz swoich social mediów prywatnych dla znajomych. Możesz sobie zrobić grupę znajomych na Instagramie, z którymi, wiesz, się dzielisz tam prywatny, bliski krąg to się nazywa i każdego wyselekcjonować, ale ja na przykład, ja nie wiem, ja bym się czuł dziwnie dodając tam kogoś, ale nie dodając kogoś innego, co nie? I właśnie trzeba po prostu się pogodzić z tym, że jeżeli ktoś używał tak social media, to są po prostu jego prywatne social media i tyle. Można mieć prywatnego Instagrama jak Stewart, no i jak sobie poradził z tym.
I tutaj z propozycją wyszedł Kacper Błoński, który napisał, że może wyjść do klatki z Marcinem Dubielem na dokładnie takich samych zasadach. Jeśli Marcin Dubiel tak prosi o rewanż, to zapraszam w takiej formule. Czy Marcin Dubiel zgodzi się na takie warunki? Tego nie wiadomo, póki co to tylko tweet i nie wiemy, czy oficjalnie padła taka propozycja ze strony Fame MMA. Z pewnością byłoby to widowiskowe domknięcie konfliktu Marcina z Błońskim, bo mam wrażenie, że sprawa się długo ciągnie, obaj już są trochę tym zmęczeni i chcieliby to mieć za sobą. Dawno nie czułem takiego zażenowania i psychicznego zmęczenia jak po seansie konferencji Prime MMA. Do tej pory pobieżnie śledziłem informacje o tej federacji, ale doniesienia o kamerzyście, który rzucił szklanką i trafił w dziecko,
Nie chcę tego oglądać, a z drugiej strony jestem ciekawy wypowiedzi Rewa. I to mnie wkurwia, bo Rewo zawsze mówi, ze wszystkich osób, które się wypowiadały, Gimpera i tak dalej, najbardziej jestem ciekawy wypowiedzi Rewa, ponieważ wiem, że ona będzie najostrzejsza ze wszystkich.
skłoniły mnie do zapoznania się z tematem.
Więc sorry, sorry, ale obejrzę to.
Generalnie jeszcze nigdy nie widziałem tylu ustawianych akcji, które nie wzbudzały nic innego jak potężny cringe, który aż wykręcał.
Akurat konferencja Prime była ciekawa. Ja powiem, dobra, ja wytłumaczę, jaki jest problem z konferencją Prime. Nikt nie ma w internecie z twórców internetowych i z osób, które tworzą tutaj w internecie i również widzów, problemów z Prime MMA jako miejscem, gdzie jest promowana troszeczkę patologia albo są promowani tacy twórcy jak na początku Fame'a na przykład. Wszyscy mamy tylko problem z tym psem Wawrzynem i z jego obecnością tam, ponieważ jest to dawanie mu drugiej młodości, jest to dawanie mu ponownie szansy na zaistnienie wśród dzieci TikToka i żeby się ponownie jakoś wybić i ponownie z tego żyć. To jest jedyny problem. Nie obchodzi mnie Queen of the Cringe, która się tam bije. Nie, niech sobie robi co chce, jak dostanie po mordzie spoko, whatever, co nie? Nie obchodzi mnie cała reszta, mnie tylko obchodzi Wawrzyn, bo nawet Queen of the Cringe najbardziej szkodzi sobie i swojemu najbliższemu otoczeniu. A Wawrzyn to sobie nie szkodzi właśnie, on szkodzi wszystkim, tylko nie sobie. Zatem no to jest ta rzecz po prostu i dla mnie obecność takiej osoby jak Wawrzyn gdziekolwiek to mnie tak strasznie wykręca, no ale no cóż, no niestety żyjemy w uniwersum, gdzie kurwa pozwolili mu istnieć i no.
Poczynając od Dagmary Szewczyk, która przebrana za babcię nieudolnie podkręcała dymy wokół sporu z Tyburskim,
Ona śmieszna nie jest, nie?
Ja mam prezent, powinien przeprosić, bo tak się nie traktuje kobiet. Ja mam prezent, jak będzie chciał jeszcze raz moją wnusię obrazić, to powinien się nią w łeb dobrze uderzyć. A te szpachle też się przydadzą, bo więcej zrobiony jest niż moja wnusia.
Ona, ja nie podchodź, nie podchodź do mnie.
Przykro.
Zemsta Lewusa i dał mi emotkę Evrona obok niku. <laughs> No rozpykał cię trochę. No trochę cię rozpykał nikt. Trochę zostałeś rozpykany, no musisz przyznać.
Dobra, to Paweł akurat zachowa sobie.
Że tacy faceci tutaj są.
Paweł, dzisiaj masz tyle
Dobrze, ale my chcemy...
Nie. Ty, Kasjo, ale można się już śmiać, czy?
prezentów, że kurwa mam nadzieję, że się podzieli. No właśnie nie wiem.
Przez jakąś niby totalnie losową dziewczynę z widowni, która najpierw targała za włosy Weronikę Kotelecką i wyzwała ją do walki, a później zabłysnęła jakże interesującym pytaniem do Stiflera.
Dobra, a co w sprawie tego rekordu 30 sekund i czy rzeczywiście odliczasz podczas
Czy uważasz, że Kruszwil wpakował się w bagnie, widać czasami, że nie chce tam być? Kruszwil zasługuje na ten sam los co Wawrzyn. Przepraszam bardzo. Miał swoją szansę na odsunięcie się od tego, odsunął się, poleciał na samo dno, zaczął się topić i ponownie wrócił niczym wierny pies do swojego pana, Wowie. Jest po prostu jego psem i trzeba go tak nazywać, że Marek Kruszel to jest pies Łukasza Wawrzyniaka. I tutaj to jest naprawdę giga żałosne. Bo tu nie mówimy już tu o takim internetowym psie, że ktoś kogoś wybił, ktoś z kimś gra, ktoś z kimś razem nagrywa, ktoś jest od kogoś zależny, co nie. Nie, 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 nie. To jest definicja takiego najbardziej, najbardziej takiego psowatego psa na świecie. Po prostu to on jest... Brak słów, brak słów. Nikt nie zachowuje na określenie psa tak bardzo jak Kruszwil.
stosunku?
Nie, po prostu wiesz, ja się szybko spuszczam, nie?
No to
Kruszwil mówi, że po walce nie chce już w necie działać za bardzo, bo on nie ma, on wie, że on nie nadaje się do tego. Tworzył sobie na własną rękę i mu nic nie wychodziło. Nic, nic mu nie wychodziło na własną rękę. Zaczął robić live'y ze swoją dziewczyną i żebrać o donaty. Na tym się skończyło, że robił wiecznie przedłużane live'y tego. To była Claudia Croft z YouTube'a, dosłownie.
wiem, to wiem, okej, to wiem. No to odliczasz 30, potem na takie...
Ale skąd wiesz? Mieliście stosunek?
My nie mieliśmy, ale możemy po konferencji sprawdzić, więc spoko.
Spoko.
I tego typu akcji, wyzwisk, ściśnięcia po rodzinie i ogólnego braku jakichkolwiek zasad było pełno. Dochodziło również do mniej lub bardziej ustawionych bójek pomiędzy zawodnikami, a wszystko to przy akompaniamencie śmiechu. Nie byłem zaskoczony, bo spodziewałem się tego typu rozrywki, ale absolutnym przegięciem było zachowanie kamerzysty. Udając pijanego, wykłócał się z Ziemowitem Kossakowskim, aż w pewnym momencie rzucił w niego szklanką, która ostatecznie poleciała w kierunku dziewczynki siedzącej na widowni, która dostała w kolano.
Teraz będzie tworzył z Meduzą? Nie wiem, czemu Meduza to robi. To mnie zastanawia, bo <clears throat> ja wiem, że Meduza nie wychodzi mu na YouTubie. Był kiedyś w swoim prime, miał swoje lata, robił dużo wyświetleń, ale jest nawet spoko chłopem, ale nie wychodzi mu za bardzo na tym YouTubie. Poszedł się bić, trafił teraz do tego prime'a. Ja nie wiem, co on robi i dlaczego to robi. Nie kumam dlaczego.
Pokażcie się, narożnik kamerzysty, jesteście tutaj? Tak.
O! Kamerzysta.
Z miejsca poderwał się ojciec dziewczynki, który jednocześnie jest trenerem młodego Murańskiego. Chciał od razu wyjaśnić sytuację z kamerzystą, ale w porę zareagowała ochrona, która dopuściła jedynie do krótkiej
Przeprosił później. Jakie to ma kurwa znaczenie? Dziękuję, Marzonik. To jest Philips. Jakie to ma znaczenie, że przeprosił? Przestańcie to pisać w ogóle. Przestańcie to w ogóle wypominać tego. To nie ma żadnego znaczenia. A kasę z pay-per-view ma przekazać na pieski. Nie ma kurwa znaczenia. Nie usprawiedliwiecie tego śmiecia. Nie da się go. Kurwa, nie mogę go nazwać inaczej. Nie mogę go inaczej nazwać. No, szukam innego słowa w moim słowniku, ale mi nic nie przychodzi innego.
pogawędki. Chwilę później w konflikt zaangażowała się publika i to do tego stopnia,
Jest mi przykro, jak widzę Kruszwila. Niech ci nie będzie. Nie, niech ci nie będzie. To właśnie o to chodzi. Żadnych emocji typu przykro, współczucie, trochę szkoda. Nie. To jest naprawdę. W sensie jestem ostatnią osobą do nawoływania do negatywnych emocji. To powiem tak. Czujcie neutralne emocje. O! Neutralne emocje i po prostu, żeby ignorować to istnienie. Bo nie będę nawoływać do negatywnych emocji, nie będę się do tego zniżać. Ale będę zwracał uwagę, proszę, nie współczujcie im.
że w pewnym momencie ktoś rzucił krzesłem.
Nie widziałem, ja rzucałem w niego.
Kamerzysta,
Za to rzucałem w niego?
Dziecko.
Ale w niego rzucałem! W niego, w niego! W niego!
Przeproś tylko dziecko.
Nie rzucałem, w niego, Rzucałem.
Nie, no nie róbmy tu.
Proszę o wyprowadzenie tego pana z sali już.
W tym całym zamieszaniu najsensowniejsze pytanie zadał Jaś Kapela, który zapytał, a co tu robi dziecko? I to jedno zdarzenie samo w sobie powinno dać wam wyobrażenie, jaki był poziom tej konferencji, gdzie Jaś Kapela zadaje najsensowniejsze pytanie. I faktycznie nie wiem, jakim cudem na takim wydarzeniu pojawiło się dziecko. Nie wiem, jakim cudem ojciec wpadł na pomysł, aby zabrać je w takie miejsce, ale jeszcze dziwniejsze wydaje się to, że organizatorzy wpuścili ją na salę.
Właśnie Mango, dziękuję za Prima, Niebieski Precel, dziękuję za Prima.
Posłuchaj, ja nie rzucałem w jego córkę, tylko rzucałem w niego.
Czemu są tu dzieci?
Ostatecznie za namową Murańskiego kamerzysta podszedł i przeprosił dziewczynkę za zaistniałą sytuację, a w rozmowie po zamknięciu tej części konferencji ze łzami w oczach wyjaśniał, że to nie w nią celował i że jest mu przykro. Generalnie gra aktorska na najwyższym poziomie.
Krokodyle łzy.
Dobrze, że na tronie zasiadł Murano, jest porządek teraz zarządzony.
Dobrze. Dobra, jest wszystko okej.
Co myślisz po tym wszystkim?
No nie jestem wstrząśnięty.
Krokodyle łzy.
No nie chciałem w to rzucić tą dziewczynkę, nie?
Jezu, ale to jak to? Ktoś
Dla mnie nie ma znaczenia, w kogo celował kamerzysta, bo to nie jest normalne, żeby rzucać w kogoś szklanką. Gdyby trafił w Kosakowskiego albo jakąś dorosłą kobietę na widowni, to byłoby wszystko ok. No oczywiście, że nie, dlatego nie ma jak obronić jego zachowania. Po samej konferencji również działa się patologia, bo na przykład Sobota dostał od kogoś z partyzanta.
O co chodziło w tej zadymie przed chwilą?
Nie mam zielonego pojęcia. Wziął mnie chłop na bok, mówi, że ma do mnie sprawę i nagle mi z partyzanta i myślał, że mu nie oddam, no to mu oddałem, no ale już no ja po ciosie, tak.
Za to podczas wywiadu najlepszej polskiej dziennikarki z Kosakowskim ktoś w zamkniętym pomieszczeniu użył gazu i musieli przerwać wywiad.
Myślałem, że on jest młodszy.
Gaz?
Ja myślałem, że on jest...
Coś się dzieje. O matko, co się, wiesz, co się dzieje?
Ale co? Czekaj, Monika, jestem przy tobie, nic się nie bój. Chodź, Monia, tutaj, ja cię ochronię.
Także absolutny syf i degrengolada, która najpierw była ustawiana, a w pewnym momencie wymknęła się spod kontroli.
Co?
I niestety wiem, że niektórych ten cały opis zachęci do zakupu pay-per-view, ale jeśli nie chcecie wspierać tego typu zachowań, jeśli nie chcecie wspierać takich osób jak kamerzysta, to nie kupujcie pay-per-view.
Co?
Pamiętajcie, że tego typu przedsięwzięcia działają tylko dlatego, że są sponsorowane przez widzów, więc jeszcze raz apeluję, jeśli nie chcecie wspierać tego typu zachowań, to nie kupujcie pay-per-view. I to wszystko, co przygotowałem dla was w tym odcinku. Wpadajcie na moje streamki na Twitchu.
Dziękuję, Rewo, za powtórzenie tego 3 razy. <clears throat> A to serio mógł płakać, ale co to ma za znaczenie? To nie ma znaczenia. To nie czepiacie się Rewa, nie czepia się Rewa, nie czepiacie. Nie czepia się Rewa o tego jakieś jedno słowo, które powiedział jakoś tak, a mógł coś powiedzieć inaczej, tylko elo. Krzyżyk na drogę.